Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z dziadkiem. Przywitaj się, dziadek.
Cześć wam.
Yy, chcieliśmy wam zaprezentować dziadka hodowlę. No to co tutaj jest?
To jest samczyk. O, o, osiem, ósmy miesiąc.
Samczyk ośmiomiesięczny na sprzedaż?
No. Nie, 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 nie.
Nie, to nie jest.
To na razie nie. Nie będę o sprzedaży nie mówił.
To nie jest na sprzedaż. Dobra.
No, to jest sami, sami, samica osiem miesięcy zakosona.
Tutaj. Dobra.
I, i to jest jej siostra jej zakosona. Ośmiomiesięczna.
No, więc idziemy dalej.
No, no.
Dobra, że jesteśmy dalej. Tutaj jest samczyk do sprzedaży. Ile ma miesięcy?
No, półtora roku.
Półtora roku.
Półtora, półtora roku.
Ładny samczyk, ładny.
No, on jest do sprzedaży, aby ktoś był zainteresowany, to tak.
Dzwonić. My jesteśmy z województwa łódzkiego.
No, koło pajęczna.
Ok- okolice Pajęczna, więc numer telefonu będzie w opisie i w komentarzu.
No. Samiczka, srokaczka, piękna, młoda.
Naprawdę ona jest bardzo ładna.
No, młoda samiczka. Zakosona jest, no.
Ładny ma rysunek. Nie są zlane kropki ani nic. Tak się prezentuje.
No, ładna, ładna samiczka.
Tak. Dobra. To wszystko?
No i tu, i tu jest samica.
I tu jest jeszcze samiec srokacz.
O, chodź, chodź, nie bój się. Chodź, nie bój się.
Tutaj samiec.
O. No, mógłby go sprzedać, aby ktoś był zainteresowany.
No, więc dzwonić.
On ma e, osiem miesięcy.
Ośmiomiesięczny samczyk dziadek może sprzedać.
No.
Dzwońcie, nie piszcie es em esów.
No.
No, więc numer telefonu będzie w opisie i w komentarzu, więc dziękujemy za oglądanie.
No.
Widzimy się następnym razem. Cześć.
No, to wszystko.